Jezus powiedział: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto nie wchodzi do owczarni przez bramę, ale wdziera się inną drogą, ten jest złodziejem i rozbójnikiem. Kto jednak wchodzi przez bramę, jest pasterzem owiec. Temu otwiera odźwierny, a owce słuchają jego głosu. Woła on swoje owce po imieniu i wyprowadza je. A kiedy wszystkie wyprowadzi, staje na ich czele, owce zaś postępują za nim, ponieważ głos jego znają. Natomiast za obcym nie pójdą, lecz będą uciekać od niego, bo nie znają głosu obcych. Tę przypowieść opowiedział im Jezus, lecz oni nie pojęli znaczenia tego, co im mówił. Powtórnie więc powiedział do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ja jestem bramą owiec. Wszyscy, którzy przyszli przede mną, są złodziejami i rozbójnikami, a nie posłuchały ich owce. Ja jestem bramą. Jeżeli ktoś wejdzie przeze mnie, będzie zbawiony. Wejdzie i wyjdzie i znajdzie pastwisko. Złodziej przychodzi tylko po to, aby kraść, zabijać i niszczyć. Ja przyszedłem po to, aby owce miały życie i miały je w obfitości. Oto słowo Pańskie. Drodzy siostry i bracia w Chrystusie, w pierwszym czytaniu z Dziejów Apostolskich Piotr, wypełniony Duchem Świętym, w dniu zesłania Ducha Świętego, przemieniony wewnętrznie, przemówił donośnym głosem. Niech więc cały dom Izraela wie z, niezrusz-, z niewzruszoną pewnością, że tego Jezusa, którego wyście ukrzyżowali, uczynił Bóg Panem i Mesjaszem. Tymi słowami zakończył święty Piotr swoje pierwsze przemówienie do ludu izraelskiego po zmartwychwstaniu Chrystusa. Właśnie Jego zmartwychwstanie jako coś dotychczas niesłychanego jest potwierdzeniem faktu, że Jezus jest Panem i Mesjaszem, Bogiem i Zbawicielem. Z tym niepodważalnym faktem każdy musi się liczyć, stąd też wniosek, który jest zarazem radą i wezwaniem skierowanym przez świętego Piotra do ludu. Nawróćcie się i niech każdy z was ochrzci się w imię Jezusa Chrystusa na odpuszczenie grzechów waszych. Domaga się od Izraelitów całkowitej i gruntownej zmiany sposobu myślenia i postawy względem ukrzyżowanego i zmartwychwstałego. Bo jak już mówiłem, naw- nawrócenie człowieka dokonuje się pierw w płaszczyźnie umysłowej, od zmiany myślenia. Niedawno przybili go do krzyża, a teraz muszą nawrócić się, czyli uznać go przez wiarę, nawrócenie i chrzest, żeby mogli otrzymać przebaczenie wielkiej zbrodni Wielkiego Piątku i wszystkich innych grzechów. Święty Piotr chciał wyraźnie i dobitnie powiedzieć Izraelitom, że mają tylko jednego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. To samo pragnie nam powiedzieć sam Chrystus słowami dzisiejszej Ewangelii. Jest tylko jeden pasterz naszych dusz, orędownik naszego szczęścia, Jezus Chrystus. Wszyscy inni, którzy chcą zająć Jego miejsce, są fałszywymi pasterzami i, wyby, i wybawicielami, są po prostu oszustami. Wszyscy, którzy przyszli przede mną, są złodziejami i rozbójnikami. Zarówno przed Nim, jak i po Nim byli, są i będą tacy, którzy głoszą się zbawcami człowieka i ludzkości. Sprzedają pseudomądrość, pseudoprawdę, pseudoszczęście i wyzwolenie. I ci ludzie, którzy są słabej wiary, tych pseudonauczycieli słuchają. Okazuje się tymczasem, że sprzedają ci pseudonauczyciele lichy towar, że handlują trucizną, zatruwają serca i dusze ludzkie.
Nic dziwnego, że Jezus nazywa ich złodziejami i rozbójnikami, skoro odbierają Bogu dzieci, zabijają im pragnienie Boga i pragnienie prawdziwego szczęścia, uniemożliwiają im posiadanie i zachowanie życia danego im przez Boga. Jezus mówi: ja przyszedłem po to, aby owce miały życie i miały je w obfitości. Wiemy, że nie chodzi tu o owce, ale o ludzi. Jezus posługuje się obrazem pasterza, żeby nam ukazać troskę Boga o nas. Na półpustynnych obszarach Palestyny, tak dawniej jak i dzisiaj, pasterz jest życiem dla swoich owiec. Przez ten obraz wzięty z życia pasterskich ludów Wschodu, Chrystus pragnie nas pouczyć o wielkiej prawdzie, że On jest naszym życiem, ponieważ daje nam i zabezpiecza życie w pełnym i wiecznym szczęściu, kiedy dobiegnie końca nasze życie doczesne. Wszyscy inni są bezsilni, kiedy staną w obliczu śmierci. Jedynie ten, który przezwyciężył swoją własną śmierć, umożliwia nam wejście, wyjście z tej sytuacji po ludzku bez wyjścia. Wszyscy inni zawodzą. Kto wchodzi przez bramę, jest pasterzem owiec. Woła swoje owce po imieniu i wyprowadza je. Te słowa Jezusa wyrażają wielką bliskość, przyjaźń i miłość, jaka łączy Go z ludźmi. Poświęca nam swoją uwagę, troskę, miłość. Kardynał Newman powiedział: czymże jest człowiek, czym my jesteśmy, czymże ja jestem, że Syn Boży tak się o mnie troszczy. Kimże ja jestem, że On moją prawie szatańską naturę wyniósł do natury aniołów. Byłoby dobrze, gdybyśmy nigdy nie zapominali o tym, jak bardzo Bóg troszczy się o nas.
Błądziliście bowiem jak owce, pisze apostoł Piotr, ale teraz nawróciliście się do pasterza i stróża dusz waszych. Wszyscy jesteśmy więc zagubionymi owcami. Ten nasz powrót musi się nieustannie powtarzać. Wspólnota chrześcijańska pod pewnymi względami żyje jakby w rozproszeniu. Dający się zauważyć dzisiaj kryzys tożsamości chrześcijańskiej, co niektórzy próbują wykorzystać, łudzą się, że uda im się rozproszyć Chrystusowe stado i zyskać tym samym więcej zwolenników dla modelu społeczeństwa zlaicyzowanego, czyli żyjącego tak, jakby Boga nie było, i modelu społeczeństwa ateistycznego, czyli zaspokoić człowieka jedynie dobrami materialnymi i tymi dobrami materialnymi zabić jego religijną naturę. Bo każdy człowiek ma religijną naturę, czyli jest w jego naturze wpisane tęsknota za Bogiem. Natomiast materializm praktyczny, czyli zachwycanie się dobrami materialnymi, prac, pracuje tylko dla posiadania i nic więcej, powoduje, że taka postawa może zabić w człowieku pragnienia religijne. Musimy więc wrócić do tego, którego Piotr nazywa stróżem dusz naszych. Musimy odnaleźć Jego prawdę, aby nas wyzwoliła. Kiedy wszystkie owce wyprowadzi, staje na ich czele, a owce postępują za nim. To pójście za dobrym pasterzem miało swój początek w chwili Chrztu Świętego i musi być kontynuowane przez całe nasze życie. Jezus jest jedynym, który może wyprowadzić nas na zewnątrz, poza kłopoty, niedostatki, ciemności i niesprawiedliwości, poza kryzysy nasze wewnętrzne. Jezus nas wyprowadza na zewnątrz. Jest naszym pasterzem, który troszczy się o każdą owieczkę.
Nie tylko parafii Wszystkich Świętych, ale o każdą owieczkę Kościoła chrześcijańskiego i o wszystkich ludzi na całym świecie. Amen. Wyznajmy naszą wiarę.